Cześć, dzisiaj pokażę, jak zmniejszyć rozdzielczość zdjęcia. Przy okazji, jeśli chcesz więcej takich filmów, strzel łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem. A więc zakładając, że mamy zdjęcie, ale jego rozdzielczość jest dla nas nieodpowiednia i chcemy ją zmienić, co powinniśmy zrobić? Do zmiany rozdzielczości użyjemy darmowego programu, którego raczej chyba każdy kojarzy, czyli po prostu Painta. On w tym przypadku w 100% nam w zupełności wystarczy. Następnie, aby wkleić swoje zdjęcie, wybieramy opcję otwórz, no i szukamy naszego zdjęcia, któremu chcemy zmienić rozdzielczość. Gdy znajdziemy zdjęcie, wybieramy opcję otwórz, a w następnej kolejności wybieramy opcję zmień rozmiar i wybieramy odpowiednie dla nas parametry. No i tutaj mamy dwie opcje. Za pomocą pierwszej wartości procentowej możemy zmniejszyć rozmiar pliku, czyli dla przykładu, jeśli aktualny rozmiar naszego zdjęcia to powiedzmy 100%, no to wpisując 90% zmniejszamy go oczywiście o 10%. Jeśli natomiast chcemy wpisać konkretną rozdzielczość, wybieramy piksele i w tym miejscu możemy już ją spokojnie zmienić. Istotną opcją też jest zachowaj proporcje, dzięki czemu nasz obraz zachowa proporcje i nie będzie się w żaden sposób rozlewał. Gdy już piszemy wszystkie dane, klikamy OK, a na koniec tylko pozbywamy się tła i zapisujemy nasze zdjęcie w dogodnym miejscu na swoim dysku i w sumie to tyle. Tak więc jeśli ten film dla Ciebie przydatny i już wiesz, jak zmniejszyć rozdzielczość swojego zdjęcia, strzel łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem, a jeśli chcesz mnie wesprzeć, to prowadzę również drugi kanał, gdzie zapraszam Ciebie również tam. Miłego dnia, cześć!